No i podsumowanko, no przynajmniej część pierwszej części jest takie, że odwirowałem miód z pół nadstawek. No i teraz połówki wszystkie oddam, bo jak nie, to ul wygląda właśnie tak. Także tutaj na pewno brakuje miejsca, ale zacznę tam od tamtej strony. I w zależności od tego, jaka jest siła, to będziemy dokładać tyle, ile potrzeba. Zaczniemy od jedenastki. Teraz tak, tu zostawiłem coś niepełno. Jeszcze ramki. No jeszcze korpusy zostały do odwirowania. Także zobaczymy, jak to będzie. Albo dwunastka na razie nie. Dwunastka, co było w dwunastce? A, w dwunastce były prawdopodobnie te dwie matki. To dostaną połówkę 35 i zobaczymy, co będzie. Ok, trzeba otrząsnąć. Okay. I tutaj duże rameczki. W międzyczasie oczywiście deszcz był. A może. Mam nadzieję, że już padać nie będzie. No ale zanim ostatnio przyszedłem, już naprawdę się ciemniło. Nawet nie nagrałem bodajże. Tak, nie. Nie nagrałem, kurde. Nawet nie nagrywałem, bo się tak spieszyłem, żeby zrobić porządek, żeby im oddać, żeby miały po prostu co obsiadać. Bo na niektóre ule właśnie wyglądają tak jak piętnastka, że pszczoły wychodzą, bo oni się nie mieszczą.
Ja i tak je poredukuję wszystkie o przynajmniej o korpus. Oho, deszcz zaczyna padać. No to super. Po prostu fantastycznie. Przynajmniej wiem, czemu one takie są niezbyt chętne do współpracy. Mam nadzieję, że to tylko straszak, już nie będzie padać. Ok. Strasznie nie lubię gnieść pszczół, no strasznie. Jeszcze jedna tutaj. Ok. I tu mamy pozamy. I pierwszy zrobiony. No trochę się odwirowało. Jestem w miarę zadowolony. Wiadomo, zawsze może być lepiej, ale po tym, co ja tu kiedyś miałem, jak ja tutaj słabo pszczelarzyłem, gdzieś mi pszczoła koło ucha buczy. A po poniedziałku mam złe doświadczenia.
Bo naprawdę nie były zadowolone. Okej. Ja to na razie tu zostawię, jak jest. Dorzucę im tylko nadstawkę na miód. Muszę się przyjrzeć w tych dwóch ulach, o co to chodzi z tymi matkami. Dobra. Mam nadzieję, że znowu mi gdzieś tam nie weszła do rękawa. Pod rękawicę. Ostatnio tak miałem. Okay. No dobra, zobaczmy. A, tutaj jest nasz bez matek. 6, 7. Tu pójdą. Dobra. Zobaczymy zresztą, co tu jest z tą matką. Na razie dym odstawimy. Matka była podana. Nie no, na pewno trzeba dołożyć. No, mi się wydaje, że tu wszystko jest ok.
No nic, weszła między plastry. Zapalitkowana jest. Kratę by pasowało podłożyć, żeby za ciepłem nie poszła do góry. A trochę pszczół przycisnąłem. Dobra. Zaryzykuję. Założę dwie. Założę dwie. O matko.
Dobra. Dobra. Nie ma jak praca po południu. Pszczoły zawsze wtedy są chętne do współpracy, a zwłaszcza jak ma jeszcze deszcz padać. To już w ogóle. To można powiedzieć, że eksplodują chęcią do współpracy. Dobra.
I ja dałem na jedenastkę. Na jedenastkę dam jeszcze jeden. A tu damy. Ok. Tak zrobię. Bo tam było bardzo dużo tego czerwiu. Przecież w dwunastce są dwie matki. No to najwyżej się przełoży jakiś korpus między. Jakąś półeczkę się przerzuci między ulami. Tu trzy wystarczy. No i tak jest o korpus mniej, także spoko. Ok. I nasz czempion. Dobra, muszę mieć pół korpusu od razu pod ręką. Jest jeden półkorpusik. To pójdziemy tutaj w te ramki. Tak się powinno uspokoić. Gdzie przykryjemy, to powinien być spokój.
No i zobaczymy, co tu będzie się działo, jak tak zrobię. Okej. Lekko je pogonimy. Niech sobie wejdą. A tu tej jedenastce dorzucę trzeci i coś będzie.
No i dobra. To jeszcze zrobimy w ramach bonusu na koniec. Zrobimy sobie wgląd do jakiegoś ula z poniedziałku, który był rabowany. I zobaczymy, co tam słychać. Załóżmy, że do ósemki. Czyli tu jesteśmy 5 dni po miodobraniu. Plasterki pewnie będą naprawione i suche. No jasne. Naprawione pięknie. Także no nic. Tylko teraz pożytek, żeby był puściutko. Czyli wiemy, że tu się nic się nie dzieje. Dobra. To ja kończę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem w sumie kiedy. Tu raczej plan będzie taki, żeby ich nie dotykać. Oczywiście oprócz dwunastki i chyba czwórki, bo tam mi się wydaje, że są po dwie matki, to będę musiał przejrzeć. Może jutro jeszcze, niby niedziela, ale jak trzeba, to trzeba. Zapraszam do góry. I w sumie tyle. Oj, tutaj ten bałagan trzeba będzie posprzątać. Oj, pracy dużo, czasu mało. Nic, trzymajcie się, do usłyszenia.